Dzięki. To... Lizak? Bo była zła przeglądarka, już jest git, jest git. Ej, co to? Bracie, wyluzuj! To za jakieś itki chore, skąd to masz, stary? Brat Sokrat Bank, nie? Jakiś ziomal chory. Skąd to masz? Skąd to masz? Skąd to masz, typie? Perły, coś tam, okej. Dzięki bardzo! Shadow, dziękuję bardzo, serio! Dzięki! Ej, to jest przesada! To jest przesada! To jest przesada! Ja dostałem za darmo sakiewkę jeszcze! Shadow, dzięki bardzo! On już moda ma jak chcesz YT! On już YT moda ma jak chcesz ten ziomal! On już moda ma! On już moda jak chcesz ten ziomal ma! Ja pidydy. Co tu się dzieje? Co? Za co? Dlaczego?